A co to?
Pa- pamiętaj, że tam śpią nasi współlokatorzy, a zachowujesz się, kurde, fatalnie.
Ale ja nie, nie, rozumiem, nie rozumiem twojego ten. Nie rozumiem twojego zdziwienia. Przecież oni śpią.
Ej, przestań! Przestań! Ja chcę spać.
Ja też.
Nie świeć mi tym.
No ale dzięki, dzięki temu szybciej usnę.
Mówię ci, licz se bara, barany w myślach, no.
Nie, nie umiem liczyć baranów, bo ja się gubię się, gubię się, gubię się na osiemdziesięciu, gubię się, gubię się na dwustu osiemdziesięciu dziewięciu i dalej nie umiem. I dalej nie śpię.
Liczyłeś sobie barany kiedyś?
Nie.
To dlaczego mówisz, że się gubisz na dwieście osiemdziesiąt dziewięć?
No bo spróbowałem raz.
Tak?
No.
Pomaga w zasypianiu?
Nie.
Na pewno, bo znudza, tak?
Nie.
A ogólnie masz problem, trudności z zasypianiem?
Nie.
To dlaczego teraz nie możesz?
Bo najwyraźniej przeszło, przeszła mi ochota i teraz nawet oba obawiam się, że nie będę mógł zasnąć do ósmej rano.
To weź tabletkę.
Jaką tabletkę?
Melatoninę.